Blogerka modowa. Dobra, spójrzcie tutaj. Dobra, z tej idziemy na dół. Wiem, to głupio zabrzmi, wiesz, co mi się z Opolem kojarzy? Naleśnikarnię z dwa tysiące pierwszego.
Nikt tego nie powiedział. Byłem tam dzisiaj na śniadaniu właśnie.
Skandal. A ja właśnie tam nie byłem i mam zamiar tam pójść.
Ale wiesz, gdzie tam wystarczy tam.
No, ja. Jest jedno miejsce.
Czyli Opole, naleśniki.
Czy pewnie Opole Naleśniki, no i rajd festiwalowy od e, dobrych kilku lat. Także to głównie z Opolem. E, festiwal nie zapraszał mnie przez ostatnich trzynaście lat. Raczej wątpię, żeby mi się to z festiwalem już kojarzyło.
Znam go. Naleśniki i rajd.